Hej Kama, cześć pozostałym. Zapraszam Was do nowego wyzwania, które jest wyjątkowe. Wyjątkowe nie tylko dlatego, że właśnie w takiej formie jest nowinką. Wyjątkowego, bo właściwie dla każdego, oczywiście z wyjątkami, <laughs> może być zupełnie inne. To wyzwanie może mieć taki sam wymiar tylko dla osób, które urodziły się tego samego dnia i tego samego roku. O co chodzi? Oczywiście, żeby było jasne, nie przypisuję sobie całkowicie wszystkich uznań. Wpadło mi do głowy zrobienie z tego czegoś większego, bo zobaczyłam coś podobnego na TikToku. Tylko tam było sprawdź jedną książkę, a ja pomyślałam, a właściwie czemu nie 30? I stąd pojawiło się wyzwanie New York Times Bestseller Challenge. O co chodzi? Jak wiecie, istnieje takie czasopismo New York Times i jest jednym z najbardziej prestiżowych, opiniotwórczych magazynów na świecie. Co tu wiele mówić, jest nalepka, publikował w New York Timesie, nagrodzony w New York Timesie, znajduje się na liście bestsellerów New York Timesa, to już to po prostu jest tak wysoka półka. Jestem na 100% pewna, że żadna moja książka nigdy nie ukaże się na liście bestsellerów New York Timesa. I wcale mi z tym nie jest jakoś smutno, ale wiem, że tak będzie. A właściwie nie będzie. Co jakiś czas magazyn wydaje, publikuje swoje listy bestsellerów. Właściwie jeżeli chodzi o fikcję, zresztą jeżeli chodzi o pozostałe też gatunki, co tydzień. Co tydzień jest, nie wiem, czy to albo we środę, albo w poniedziałki, teraz już nie pamiętam, może mi się mylić z zajęciami, które przed chwilą miałam. Ukazuje się lista bestsellerów najlepiej sprzedawanych książek w tym samym czasie. Oczywiście można długo by dyskutować, jak one są wybierane, jak są zliczane i tak dalej, ale nie, na tym się nie skupiamy. Skoro już jest gremium osób, które decyduje, że te akurat tytuły są na tej liście, to przyjmijmy to po prostu. I wyzwanie polega na tym, i Kama, proszę, zrób to. <laughs> Wyzwanie polega na tym, że wchodzimy na stronę albo New York Timesa, albo można pójść na łatwiznę i zrobić to tak jak ja na Wikipedii. Wybieramy sobie fikcję, listę New York Times bestseller, fikcja, fiction i sprawdzamy, jaka książka ukazała się w dniu naszych urodzin.
A później sprawdzamy, jaka książka była na liście bestsellerów, kiedy skończyliśmy roczek. A później kiedy 2 latka. I tak w zależności od tego, ile masz lat, tyle książek znajduje się na tej liście. Myślę, że to fantastyczna zabawa i też można sprawdzić, ile tytułów się z tej listy czytało, a ba, założyć sobie, że się przeczyta kolejne. I tak, teraz powinien tu być montaż o tym, jak to szybko sprawdzam sobie w Wikipedii, jakie to tytuły ukazały się, kiedy miałam urodziny i rok później, i rok później, i rok później. Ale zrobiłam to wcześniej, nie oszukujmy się. I mam tutaj tytuły. Pozwolę sobie je przeczytać. Dlatego liczę, że dostaniemy od Ciebie, Kama, w listę 30, bo w tym roku skończyłaś 30 lat. 30 książek z 1 czerwca. Zobaczymy, co na niej się znajduje. Ale na razie 15 kwietnia od 89. Więc pierwszy tytuł właściwie mnie zaskoczył, bo wiem, że ta książka po prostu zawojowała świat i na pisarza, twórcę tej książki to wyrok śmierci wydała, ale zaskoczyła mnie. I tak, zaczynamy. Przeczytam Wam po prostu tytuły i prawdopodobnie będę komentować co niektóre. Wspomniana książka to Szatańskie wersety Salmana Rushdie. Rok później zupełnie inny klimat. Robert Ludlum i Ultimatum Bourne'a, czyli trzecia część serii o Jasonie Bourne'ie. W sumie widziałam połowę jednego z filmów, albo jeszcze mniej, więc też niezbyt. Trzecia książka, czyli Gdy miałam 2 latka. Danielle Steel, Rytm serca. To mogę sobie wypożyczyć z biblioteki i chyba to zrobię. Następnie John Grisham i Raport Pelikana. Widziałam film, liczy się? John Grisham, Klient. Klienta czytałam, albo czytałam firmę. Wiecie, Grisham jest ciekawym twórcą, jeżeli on pisze te swoje książki i fantastycznie się go czyta, ale mam takie odczucie, że jak przeczytasz jego jedną książkę, to już przeczytałeś wszystkie. Gdzieś miałam jego jakieś książki i takie mam... Chociaż nie, jest wyjątek. Jest wyjątek, bo Grisham, nie wiem, czy wiecie, teraz ciekawostka, nie wiem, czy Kama wiesz, Grisham napisał książkę Zostańmy na święta?
Jejku, Załatwmy sobie święta? Tak, nie pamiętam polskiego tłumaczenia, ale to jest książka, na podstawie której został nakręcony film Święta Last Minute, czyli film z Jamie Lee Curtis i Timem Allenem, w którym główni bohaterowie postanawiają po prostu olać całe święta, bo ich córka jedynaczka nie przyjeżdża na święta do domu, więc postanawiają, że w tym roku oleją całe święta i pojadą sobie na ekskluzywny rejs i w ogóle będzie super, hiper i nie wiadomo co. I mieli jechać na te Karaiby, a tu w przeddzień córka dzwoni, a słuchajcie, rozmyśliłam się, jednak przyjadę i to z narzeczonym. No i oni muszą szybciutko no, sprawić, żeby córeczka ukochana miała niesamowitą, niesamowitą atmosferę i tak dalej, i tak dalej. No po prostu to jest komedia głupkowata, ale uwielbiam ją na życie i swego czasu oglądaliśmy ją no kilka razy pod rząd, a w każdym razie no ta książka Grishama różni się od jego thrillerów prawniczych, bo to jest ciepełkowy romans, ciepełkowy film, ciepełkowa komedia świąteczna, <laughs> więc tak, to się różni. Ale wracajmy do listy. W 94 i 95 na szczycie listy bestsellerów New York Timesa w dziale fikcja była książka Niebieska Przepowiednia Jamesa Redfielda. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem. Następna książka to 96 Primary Colors, które na tej liście znajdowało się anonimowo, bo nie było ogłoszone, kto ją napisał, tyle sobie doczytałam, ale przypisuje się, czy później już się przyznał ten autor, Joe Klein. Książka nie ukazała się w języku polskim, to jest coś politycznego, to wiecie, dobrze się czyta, dobrze się sprzedaje, ale szybko znika, tak mi się wydaje. Ale, tak jak mówię, nie wiem nic o tej książce, poza tym, że w 96 była na szczycie listy bestsellerów w dziale fikcja. <laughs> Następnie John Grisham, Wspólnik. 98. John Grisham, Obrońca ulicy. 99. John Grisham, Testament. Rok 2000. John Grisham, Bractwo. Jak widzicie, pierwszą dekadę mojego życia, jeżeli chodzi o bestsellery, New York Timesa zdominował John Grisham. I może powinnam, nie wiem, założyć mu osobną półeczkę u mnie w domu, bo skoro tak.
Idziemy dalej. Rok 2001. Stephen King i Łowca Snów. To, że Stephen King będzie na tej liście jakoś... Byłam tego pewna, zanim w ogóle usiadłam do sprawdzania książek. I rok później z kolei jest zbiór opowiadań Johna Kinga, <laughs> Stephena Kinga. Wszystko jest względne. Nie czytałam ani jednego, ani drugiego. Jeżeli chodzi o Stephena Kinga, to czytałam tylko 4 pory roku. Ten cykl opowiadań, ten tomik opowiadań, gdzie tam są Skazani na Shawshank, Ciało i jeszcze dwa tytuły, których nie pamiętam, ale no, przyznaję bez bicia, że nie czytałam nic innego. Nie czytałam Carrie, nie czytałam coś. No, po prostu jestem cykorem. Ale później ciekawa sytuacja. 2003, 2004, 2005, 2006. Jak myślicie, co to jest? Kod Leonarda da Vinci, Dana Browna. Wiecie, niektóre książki, które znajdują się na szczycie listy bestsellerów, są na tej liście. Później na przykład spadają na chwilę, bo coś innego jest popularne, a później na przykład wchodzi film, więc od razu wskakują znowu i tak dalej. Więc czasami może się zdarzyć jakaś książka, nie ma jej przez rok, a później wraca i tak ten. Ale to tak wow. Przez 4 lata z rzędu. Jestem ciekawa, jak Kama zrobisz to wyzwanie i mam nadzieję, że pozostali dołączycie. Czy w waszych dniach urodzenia też jest John Grisham? Widzicie, teraz ten John Grisham mi będzie po prostu siedział. Dan Brown też jest wtedy w tych latach na liście. Wydaje mi się, że nie, ale w sumie sprawdźmy to. Znaczy wy to sprawdźcie, bo ja już swoje sprawdziłam, więc nie będę się na wasze gapić. Czekam na wasze odpowiedzi. A jeżeli wam się nie będzie chciało, to chociaż sprawdźcie ten jeden tytuł z dnia z waszych urodzin. Po prostu. Dobrze. 2007. Jodi Picoult, 19 minut. 2008. Jonathan Kellerman, Impuls. 2009. Jonathan Kellerman, Detektywi. 2010. Harlan Coben, Na gorącym uczynku. I następny rok, 2011. Też Harlan Coben i Wszyscy mamy tajemnicę. Teraz jest w ogóle duży hype na Harlana Cobena, bo ma dobre umowy z Netflixem, więc przynajmniej wzrasta jego popularność znowu. Znaczy jego popularność zawsze się utrzymywała na wysokim poziomie. Teraz coraz więcej osób, przynajmniej u nas w bibliotece, o niego pyta. Dobrze. 2012. I od tego się wszystko zaczęło. 50 twarzy Greya, E.L. James. Ta książka zdominowała w pewnym sensie rynek wydawniczy. I jak się dowiaduję od koleżanek pisarek, które zajmują się właśnie tym gatunkiem literackim, To powiem Wam szczerze, że sobie myślę, że kurczę, może powinnam się przebranżowić z komedii romantycznych w erotyki, bo z tego są... To jest duża popularność. O, tak to ujmijmy ładnie. Następny tytuł z 2013 roku to książka, która nie ukazała się w Polsce, ale poprzednie tomy tej serii można u nas znaleźć. Tak, to prawdopodobnie pseudonim autorki J.R. Ward. I książka dotyczy wampirów. I ta seria nazywa się Bractwo Czarnego Sztyletu, a tytuł książki konkretnej to Lover at Last. Dobrze. Oczywiście nie czytałam, bo nie wiedziałam, że istnieje seria Bractwo Czarnego Sztyletu, ale teraz już wiem i jestem dzięki temu mądrzejsza. Pewnie do jutra zapomnę, ale wiecie, teraz już wiem. Więc to jest miłe. Następnie mamy Norę Roberts. Zdziwiło mnie też, że Nora Roberts pojawia się w tym spisie tak rzadko, ale tak, jej książka jest tutaj raz i to książka Zaklęty w cień. Myślę, że taką Norę Roberts to powinnam przeczytać. Też czytałam jej jakieś książki. Następna książka, 2015 rok, to książka, o której opowiadałam wam, był kiedyś mój rant zamieszczony na YouTubku. Nawet on ma dużo wyświetleń. Dziewczyna z pociągu. Znaczy, tu niektóre z tych książek można znaleźć u mnie w pokoju albo w innym pokoju, gdzie mam książki, ale tu akurat Dziewczyna z pociągu zostałam ją w prezencie, dlatego ją trzymam tutaj w tym miejscu. Dziewczyna z pociągu to książka, z którą mam bardzo specyficzną relację, bo podobała mi się, ale się wkurzam, że jest reklamowana jako thriller. I to mi się w niej zupełnie nie podobało i przez to byłam rozczarowana. Ale jeżeli pogrzebiecie na moim kanale na YouTubeku, to znajdziecie cały taki, no można powiedzieć właśnie rant na temat Dziewczyny z pociągu. W sumie powinnam, powinnam częściej nagrywać, ale samo nagranie odcinka fishebi <laughs> zajęło mi tak długo, że ja nie wiem, jak ja to wszystko zmieszczę w terminarzu. Dobrze. To 2015. Dziewczyna z pociągu. Kogo mamy dalej? Harlana Cobena. I już mnie nie oszukasz. Znaczy, książka nosi tytuł Już mnie nie oszukasz, ale to i, no wiecie.
Później w 2017 i 2018 są dwa tytuły, które nie ukazały się jeszcze w Polsce. I to jest Greg Iles i książka nosi tytuł Mississippi Blood. Znaczy kilka książek tego autora, jak sobie sprawdzałam, to ukazało się w Polsce, ale żadna nie pasowała mi tytułem do tej. Znaczy ma coś z Mississippi w tytule, ma coś z Blood w tytule i tak dalej. Może na Wikipedii był błąd, to też jest możliwe, ale na razie przyjmijmy, że ta książka się nie ukazała. Jeżeli macie lepszą wiedzę na ten temat, to śmiało możecie mi napisać. Następna książka to 2018 i tak jak mówiłam, to też się nie ukazała w Polsce. CJ Box i tytuł The Disappeared. O następnej książce możliwe, że słyszeliście, bo była dosyć głośna. Kto ją u nas wydał? Chyba Albatros. Zresztą dużo z tych książek tutaj wydał Albatros. Ale mogę się mylić zupełnie. W każdym razie to Delia Owens i Gdzie śpiewają raki. Nie wiem, co mam więcej na ten temat powiedzieć. Poza tym, że jak zobaczyłam okładkę, to też chciałam sobie kupić, ale w końcu tego nie zrobiłam, więc nie kupiłam książki, więc nie przeczytałam i tak sobie mówię, że kiedyś przeczytam, a później zapominam. Z drugiej strony teraz mam na liście, więc może powinnam. Następna książka to pewnie słyszeliście też o niej, bo nie dość, że była na szczycie listy bestsellerów, nie tylko chyba w New York Times, ale też w Polsce też wydaje mi się, że było niegłośno. To jeszcze ukazał się serial Amazona, więc... Amazona? Tak, Amazona z Kerry Washington i Reese Witherspoon, którego nie oglądałam. Ale mam zamiar, mimo wszystko mam zamiar obejrzeć. I to oczywiście możecie się już domyślić. Celeste Ng, Małe ogniska. Tak, ostatnio się dowiedziałam, że jej nazwisko czyta się Ng. Jeżeli nie znacie tej książki, tytuł angielski to Little Fires Everywhere, ale jeżeli jej nie znacie, to może nie wiecie, że nazwisko tej autorki pisze się NG. I tak, no w sumie Celeste Ng to tak było takie łamanie. A podobno właśnie czyta się po prostu Celeste Ng. Ładnie. Ing. Dobrze. I to była książka z 2020 roku. A książka z tego roku, która 15 kwietnia była na szczycie listy bestsellerów, jeszcze nie ukazała się w Polsce, ale jestem prawie pewna, że się ukaże, bo ta autorka jest popularna u nas, jest chwalona przez pisarzy i czytelników. Jeżeli znacie Emilię Teofilię Nowaka, pewnie skoro tu jesteście, to ją znacie z moich opowieści. To Emilia też o tej autorce pisze na swojej stronie fabrykadygresji.pl.
To Kristin Hannah, która w obyczajowe scenariusze wrzuca jakąś ważną sprawę i robi z tego coś dobrego. I przynajmniej tak wszyscy mówią. Bo ja jeszcze nie czytałam, mimo że obiecałam, ale ciii. I książka na razie nosi tytuł, znaczy <laughs> za granicą nosi tytuł The Four Winds, czyli Cztery Wiatry. I jestem prawie że pewna, że zostanie przetłumaczona na nasz język, bo po prostu jest czytana i lubiana, i wypożyczana, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Myślałam, że wyzwanie będzie polegać na tym, że a teraz masz przeczytać książkę, Kama. Ale spokojnie, my już jesteśmy panie w średnim wieku, po 30. Wystarczy. Twoim zadaniem jest po prostu sprawdzenie książek, które były na szczycie listy bestsellerów w fikcji, gdy miałaś urodziny, czyli 1 czerwca, od co roku, od roku urodzin. I widzicie, to jest właśnie fantastyczne, bo właściwie każdy z nas, który to ogląda, może mieć zupełnie inną listę. W zależności od tego, kiedy się urodziliśmy, którego dnia, w którym roku. Moja lista ma 32 pozycje, ale może mieć dużo więcej, dużo mniej. Oczywiście zapraszam Was do subskrybowania naszych kanałów. Jeżeli chcecie zasubskrybować mnie, to wystarczy, że klikniecie tutaj w tą ikonkę. Jeżeli chcecie zasubskrybować Kamę, która niedługo już odpowie, ale spokojnie, nie ma jakiejś presji, że musisz odpowiedzieć już zaraz. Daj sobie czas. Zamieszczę w opisie link. A jeszcze się Wam pochwalę, jakie mam piękne kolczyki. Kupiłam je na bazarku w sklepie muamua.pl. Znaczy na bazarku, to był jakiś festyn. Co to było? A, Babiogórska Jesień. Bardzo fajne wydarzenie dziejące się u nas pod Babią Górą w Zawoi. Więc zapraszam jak coś na przyszłą roczną edycję. Pani była tak przesympatyczna, że uznałam, że muszę Wam powiedzieć. Na swojej stronie możecie zobaczyć na inne rzeczy, które tworzy. Dobra, to pierwszy odcinek fishebi za nami. Mam nadzieję, że... Nie wiem w sumie, jaką <laughs> mam nadzieję. Czekajcie na film Kamy, a później za 2 tygodnie, oczywiście z groszami, czyli może 2,5, a nawet może 3. Kama rzuci mi jakieś wyzwanie. Mam nadzieję, że weźmie pod uwagę to, że jestem starszą panią po 30 i <laughs> będzie jakieś bardzo trudne. Ale tak.
Na tym będzie polegał nasz ten program, że będziemy tak gadać do siebie, ale też do Was. I jeżeli macie jakiekolwiek propozycje, to możecie wysłać do nas wiadomości, albo możecie oczywiście wkomentować, ale możecie też wysłać do nas wiadomości prywatne, na wszelakich Facebookach, mailach, Instagramach, Twitterach, no i wiecie, wszędzie, gdzie nas znajdziecie. Na TikToku też. Chociaż na TikToku powiem Wam, że przez to, że wrzuciłam kilka filmików, które jakoś tak eksplodowały, to ja już nie widzę tych powiadomień i tak, znaczy wyświetlają się, ale później znikają i jestem za stara, żeby je później odkopać. Ale muszę jednej dziewczynie... Gdzie ona mi Nieważne. No i co, to by było na tyle. Pa.